Bogactwo, część pierwsza, skurwysyny! To jest takie intro!
Krzysztof Rutkowski świętuje sukces swojego syna po zakończeniu roku szkolnego. Na Instagramie opublikował nagranie, w którym cała rodzina cieszy się z czerwonego paska na świadectwie juniora. Ale jak przystało na Rutkowskich, na gratulacjach się nie skończyło. Junior dostał prezenty. I to nie byle jakie. Na nagraniu pojawia się pierwszy z nich. Własne konto bankowe i karta płatnicza z przelanymi środkami. Ile? Tego nie zdradzili, ale łatwo się domyślić, że kwota była niemała. To jednak dopiero początek. Rodzina zabrała juniora na golfa, a później na zakupy. W jednym z butików chłopak wybrał wymarzone Jordany i zapłacił za nie gotówką. Aż 1100 złotych. Na innym nagraniu widzimy go obładowanego popularnymi pluszakami Labubu. Ceny? Od 269 do nawet prawie 3000 złotych za sztukę. A wy? Co sądzicie o takich nagrodach za dobre wyniki w szkole? Dajcie znać w komentarzach.
Okej, czas na nowy zegarek. Tutaj już kiedyś coś kupiłem, ale nie ten, a ten będzie dobry. But what you think about design is good? Can I pay card, yeah?
Yeah.
That's it. Come on, the money don't like leave it.
Yeah.
That's it, yeah? No i Lord kupił nowy zegarek i czas na zmiany. Dzisiaj będzie duży game changer. Dowiecie się o tym, co się zmieniło, że się zmieniło. Zacząłem dzień od zakupu, żeby to był trochę taki symbol.
Moim zdaniem, według mnie, kilka niedociągnięć jest.
Kilka niedociągnięć? A gdzie tu są dociągnięcia? To jest jakaś prowokacja.
Kurde, ale czuję się jak taki Alvaro, słuchajcie. Teraz trzeba jeszcze odpalić tylko mojego Jaguara albo jakąś Esę.
And you go with the one you desire. Your life's in danger. Your life's in danger. Your life's in danger. Your life's in danger.
Naprawdę to dobrze wygląda. Pamiętacie, jak zimą odwiedziłem sklep na promocjach świątecznych czy poświątecznych? Widziałem buty Bossa i powiedziałem, że sobie latem kupię, nie? I nie wiem teraz, które po prostu. To raczej ten styl dla mnie. No bo mamy też tu takie.
Ale one raczej nie, nie wiem, może ktoś by mi doradził, ale zdecydowanie któreś z tych. Dzisiaj taki dzień po prostu, w którym resetuję swoją emigrację. Muszę podjąć ważną decyzję i może zakupy mi w tym pomogą. New Look, co myślicie o tym? Te są fajne. Oczywiście białe wyglądają bardzo dobrze. No i te ze złotym kolorem też, bo ten włos rzuca się w oczy, a czasami lubimy takimi Polaczkami być. Co? Czekaj, zobaczę, ile mam w kieszeni, wiesz, bo musimy zaliczkę za samochód zapłacić, bo tam do tego, wiesz, do klubu obiecałem, że samochód przywieziemy jutro. Kurwa, ja nie mam czasu tego liczyć, to trzeba ważyć. Nie wiem, ze 3 koła tu jest. To na obiad idziemy za 2-3 stówy. No. Dobra, mamo, starczy nam na zaliczkę na samochód, idziemy coś zjeść, bo pół dnia minęło. No i wybrałem ten kolor, bo to taki kolor uniwersalny, do wszystkiego będzie pasować. Jak myślicie? Chyba tak, nie? Te biorę. Biorę, biorę, będę szefem. Wszyscy mają białe, a ja mam szare. Wszyscy mają adidasy, a ja mam bosy. Dzisiaj trochę jasności. Ja chcę powiedzieć wyraźnie, że tutaj wiele się nie zmieni. Zmieni się natomiast to, o czym zawsze mówiłem, że ja personalnie na moich mediach społecznościowych, od kiedy jestem w internecie lat 10, nigdy nie promowałem, nie lansowałem się personalnie. Witam Was serdecznie i zapowiadam od przyszłego weekendu trochę w innej formie content na moim kanale. Ma to oczywiście związek z wieloletnią działalnością moich trolli. Ja, kto obserwuje moje social media, nigdy nie byłem pozerem, nie pozowałem w samochodach.
W dobrych miejscach, w których bywam. Ja się tego boję, szczególnie będąc w tym mieście, ponieważ w życiu boję się tylko whisky z kolą. A to dlatego, że po whisky z kolą nie boję się niczego. Salut!
I tak kurwa do zajebania!
Bo nie potrzebowałem tego robić. Zawsze najważniejsza była treść. Ale moi hejterzy oczywiście nie potrafili merytorycznie dyskutować z treścią, bo to słabi ludzie i zawsze dyskutowali personalnie o mnie personalnie, co ja mam, czego nie mam, jakim jestem nieudacznikiem, jak biednie w kontenerach żyję i tak dalej, i tak dalej. Więc postanowiłem, że z tymi zmianami, które właśnie przybiłem z moimi nowymi partnerami biznesowymi, trzeba zrobić tak, żeby pokazać, jak naprawdę żyję. Nie szukać wypośrodkowania tego, żeby nie było trochę takiej wiochy,
Widziałem, kurwy pierdolone polskie, że jak zobaczycie to, patrz, kurwa, aż to wam kurwa dupy z żalu pękną, pierdolone skurwysyny. U was takie rzeczy to noszą tylko kurwa jacyś tam celebryci i tak dalej, a ja patrzcie, ja mam to, bo jestem kurwa najlepszy, widzicie to, skurwysyny? Patrz, jakie rolly, rolly, kurwa. Mam Rolexy, kurwa, mam podkoszulki, kurwa, mam majtki, widzicie to, kurwy jebane? Patrzcie, to jest najlepszy widok na świecie, kurwa. Ja pierdolę, jestem prawdziwym geniuszem, skurwysyny. O, tak będę chodził, kurwa, jak pojadę do Europy. O, tak będę chodził. Kurwy jebane biedaki, pierdolę was wszystkich w dupę, szmaciarze. O, patrzcie, tak będę jeździł na waszych garbach, kurwy jebane. Ja pierdolę szmaty, ja kurwa.
trochę pozerki, tylko po prostu to robić. Niech jest też ten hejt, niech hejtują styl, byle znali ceny.
Bogactwo, skurwysyny!
Będą apartamenty, będą moje mieszkania na wynajem na sharing house, na Airbnb, będą samochody, którymi handluję, lepsze, gorsze, droższe, tańsze, różne. Będzie tu lifestyle'u sporo, będą imprezy, ale najważniejsze jest to, co powiem Wam za chwilę, bo to wpłynęło na to, że ludzie przekonali mnie do tego, abym w Anglii został przynajmniej jeszcze rok. To będzie gruby rok. I powiem Wam za chwilę, dlaczego Ja się na to zgodziłem.
Oficjalnie! Od przyszłego weekendu do końca wakacji potrwa akcja promocyjno-marketingowa mojego YouTube kanału, w której codziennie będą do zgarnięcia nagrody. Ważne! Nagrody za udział w kampanii promocyjnej będą mogły zgarnąć tylko osoby subskrybujące kanał, więc kliknij subskrypcję, bo już pierwszy fant będzie gruby.
Gdzie lecisz? Nie robimy wiochy. Polska za granicą. Popek tak krzyczał. Te buty są dobre, są fajne, ale ja, słuchajcie, zwyczajnie idę na spotkanie i po prostu no nie mam gdzie tego nosić. Samochód stoi jakieś 15 minut od miejsca, a ja już jestem spóźniony, bo nie tylko robię zakupy, ale przecież nagrywam to dla was, a to też mi zajmuje czas. I jak zakładałem jakiś czas, umówiłem się na termin, to zwyczajnie, słuchajcie, jestem spóźniony. Jeszcze pazury by trzeba było obciąć. Zaraz to zrobię.
Znajomych coraz więcej, coraz więcej osób patrzy na ręce. Ja w tym balu wiruję coraz prędzej.
A ja wymyśliłem sobie, że w związku z tym, że nie mam gdzie, nie mam jak i nieelegancko to będzie wyglądać, jak ja będę szedł nawet z reklamówką czy z tym pudłem, z tymi butami drugimi, które zdjąłem, a założyłem bosy. Nie będę szedł z tym i idę, słuchajcie, jak taki typowy Polaczek. Polska za granicą! To ja. Problem jest w tym, że ja temu, komu dam te buty w tym pudle z napisem Boss, oni będą z nadzieją, że być może uda się to sprzedać, bo to bossy, a otworzy i tam Louisy <laughs> eleganckie, więc zobaczymy. Zobaczymy, czy uda się komuś dać te buty. Buty od Lorda Kowalskiego. Oczywiście nie są to bosy. Są to buciki całkiem eleganckie, w dobrym bardzo stanie. Proszę bardzo. Zostawiam, bo nie mogę z nimi chodzić. Fenerbahce is Boss, yeah? I live in here 3 hours ago. I think maybe some people need it and take it because I buy new ones and the old one put in there. You see?
Oh my God,
It still is there.
Hey, look at that.
I know. Good ones.
Hey.
Yeah.
Oh, why you put on?
I need a different design. Good looking, you know.
Yeah, they look nice.
It's Boss, yeah.
Yeah. Pull your shirts up.
Look at this.
Make sure, no, I mean, so they, like,
Yeah. So have a good day, yeah?
Yeah. Yeah.
Yeah, what's your name?
Lisa.
Lisa.
Yeah.
Danny. Lecę, bo chcę, lecę, bo mogę, a robię tak, bo mnie kurwa stać. I co, hejterzy? Hejterki? Jak teraz wyglądacie? <laughs> A to dopiero początek bólu waszej pupy. Ale ja wydrukuję dla was specjalne tuby i zrobię sklep, na którym będziecie mogli kupić sobie maść. Bo dzisiejszy vlog to jest dopiero początek takiej mojej medialnej zmiany. A dopiero będzie szczypać. Panie i panowie, hello!
Ale ty masz silną psychikę.
Zajebiście silną.
To niesamowite.
Skoczę na chwilę do klopa.
Czekam na wasze opinie. Powiedzcie, co to myślicie, czy kto z was by się zachował tak jak ja w mojej sytuacji? Jak masz jakieś pieniądze, a ja biedny nie jestem. Milionerem nie jestem, ale biedny też nie. Żyje się dobrze. Można żyć, można ułożyć się wszędzie, można ogarnąć się wszędzie. W tym tygodniu jeszcze lecę na kurorty nadmorskie, pokażę wam trochę. Słuchajcie, jak już tak wyszło, że zmieniło się, ale bardziej celuję już taki content trochę lifestyle'owy będzie się działo. Ze znanymi ludźmi, Polakami w UK się spotkam, będę nagrywał dużo. Ważny zakup dzisiaj, słuchajcie, bo w Londynie, w centrum Londynu z muzyką lat 90. będziemy nawoływać, promować i krzyczeć, że będzie impreza polska, lata 90., Planeta 98. Już w ten weekend ja będę krzyczał hypa, hypa, albo move your ass. Może też być Eins, zwei, Polizei albo Let the Dream Come True, bo marzenia się spełnia. Salut! Dzień dobry, witam serdecznie w porze lunchowej. Lekko pochmurne, ale przebijające się słoneczko w Birmingham. Po niezwykle pracującej, że tak powiem, nocy.
Dzisiaj pokażę wam ten mikrofon.
Troszkę odespane, no i teraz przyszedł czas na, jak to nazwać, lunch chyba. Dobrze po południu jest, godzina 14. I zjemy coś dobrego. Taka leciutka dzisiaj kanapeczka z mozzarellą. Myślę, że na żołądek dzisiaj nie będzie to za ciężkie. No i wracamy do żywych.
Jest dobrze? Jest kozak, co? <laughs> No.
Ja tam oczywiście z nikogo się nie nabijam. Po prostu takie jest życie, osoby są różne. Znam też takich, którzy... A, mówi do mnie jeden, a tam mam jeden samochód, kupuję drugi, tam trzeci. A u góry brak zębów. Zębów, nie? A u góry ani jednego zęba. Boże, myślę sobie, zamiast tych samochodów poszedłbyś, chłopie, do dentysty, nie? No ale nie, no. Woli sobie kupić te samochody, ale tam szczerbaty jest, to tam jego sprawa. Tacy ludzie też są.
Czekam na opinię, czekam na komentarze.
Bogactwo, skurwysyny!